Cześć! Nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą. Cześć! Dzisiaj chcę Tobie powiedzieć o szczegółach. Ja osobiście nie jestem osobą, która jest bardzo mocno szczegółowa. Właśnie jestem bardziej na ogół. Pewne detale widzę i one mnie biją po oczach, ale generalnie rzecz biorąc praca na szczegółach mnie męczy i wolę rzeczy ogólne, jest też z dużą emocją i szybkością wykonywane, no a nie szczegółowe. Natomiast na początek tradycyjnie historia z końmi. Oglądałam ostatnio w telewizji zawody, no już wysokiego szczebla. Jeźdźcy skakali przez przeszkody i w trakcie skoku jednemu jeźdźcowi, to znaczy koniowi tak naprawdę, przekręciło się siodło, tak w bok na szczęście, nie, nie, nie od razu wpadło pod brzuch. Jeździec spadł, na szczęście nic mu się nie stało. Natomiast koń no, trochę pobiegał, zanim go złapali i tutaj historia się zakończyła dobrze, bo koniowi też się nic nie stało. Natomiast taki wydawałoby się detalik, jak podciągnięcie popręgu koniowi prawidłowo, no to jest elementarz w ogóle jazdy konnej, a na poziomie za- zawodów rangi no już wysokiej, gdzie byli znani jeźdźcy z Europy Wschodniej i Centralnej. W ogóle, że taki detal, takie coś nie powinno się wydarzyć, a jednak się wydarzyło. I to dało mi do myślenia, że szczegóły mogą być bardzo ważne, mimo że ja nie przepadam za szczegółami, ale też co zrobić, żeby nie dać się zwariować, jeśli chodzi o szczegóły. I takich przykładów dotyczących szczegółów w jeździectwie, czy przebywając w stajni z końmi, z ludźmi, którzy zajmują się końmi, widzę bardzo dużo. Na przykład jak patrzę, jak weterynarz jest skupiony i robi zastrzyk w odpowiednie miejsce, no to to jest kwestia zasadnicza, ale tak naprawdę patrząc z punktu widzenia powierzchni konia, to wydawałoby się, a dwa milimetry w tą, pięć centymetrów w tą. No jednak tutaj ta precyzja i ten szczegół jest bardzo ważny. Ale też czasami patrzę, z jakim pietyzmem, w jakich detalach najczęściej dziewczyny, wy-, wybaczcie, <laughs> najczęściej dziewczyny ubierają swoje koniki, jakie są piękne czapraczki, czyli takie kocyki pod, ko-, pod siodło, czy jaki kolor jest dobrany do na przykład ochraniaczy, czy nauszników, ogłowiu, czyli w tych skórzanych paskach, które są na głowie u konia, są jakieś diamenciki, no przepiękne kolory. No ja patrzę na tak cudnie wystrojonego konia, który jest niedoczyszczony, który idzie brudny ze słomą w ogonie na przykład. No więc hmm, tu detale i tu detale, które ważne. Jak kwestia dotyczy, nie wiem, brudnego kawałka zadu, czy właśnie słomy w ogonie, no to nie jest detal, który zabija, Chociaż u osoby takiej na detale, żeby pięknie wyglądać, jest zaskakujące dla mnie. Natomiast jak jest koń niedoczyszczony pod siodłem, czy na głowie, czy ma niedoczyszczone kopyta, hmm, no to to już jest niebezpieczne ze względu na zdrowie konia. Więc są szczegóły i szczegóły. Natomiast przechodzę do szczegółów w biznesie, bo przypominam sobie taką sytuację, kiedy kiedyś poprosiłam osoby pracujące w księgowości, żeby mi, no bo kończył się miesiąc, żeby mi przygotowały informację bieżącą, jak, w jakiej jest firma. I powiedziałam, że na jutro. No i one mi przygotowały. Jak otworzyłam ten plik, siedziały bardzo długo nad tym, to miała być taka projekcja, tak? Natomiast jak mi, jak przysłały ten plik w Excelu z liczbami do dwóch miejsc po przecinku, to co zdały radę już wprowadziły z tych faktur, które są, plus, plus projekcja, jak, jak to wygląda. A ja wtedy zdałam sobie sprawę, że mi chodziło o trzy liczby i to zaokrąglone do tysiąca. Rzuciłam hasło zbyt ogólne i brak tego szczegółu, jednak o co mi chodzi, był zasadniczy, bo dla osób, które z kolei mają inną osobowość niż ja, czyli są bardzo pedantyczne, dbają o detale, ważne są dla nich wszelkie szczegóły, no to rzucenie hasła mojego ogólnego było zrozumiałe przez to, że potrzebuję właśnie liczby do drugiego miejsca po przecinku. To był mój ogromny błąd. Źle to im zakomunikowałam. Czasami podaję jako właśnie przykład w zarządzaniu, żeby umieć powiedzieć, jaki jest cel, po co mi to, ale też określić się w jakimś szczególe. Nie trzeba od razu się zagubić w szczegółach, ale żeby podać szczegół, potrzebuję trzy liczby w zaokrągleniu do tysiąca złotych. No, przeżywam to już lata temu, ale przeżywam to jako taką wielką naukę, ponieważ naprawdę osoby się narobiły bardzo dużo, a zupełnie to nie było mi potrzebne i to był absolutnie mój błąd menedżerski. I tak jak patrzę sobie na, na inne sytuacje w zarządzaniu zespołem, czy w ogóle we współpracy z ludźmi, gdzie szczegół jest ważny, ale nie miliard szczegółów jest ważny. Czyli na przykład ja, ja lubię ludzi chwalić i uważam, że my jako szefowie, menedżerowie, w ogóle ludzie za mało pozytywnych informacji sobie przekazujemy, ale to jest moja opinia, może po prostu z takimi sytuacjami się stykam i hołduję takiej zasadzie chwalę bez ale. Nagrałam też rolkę właśnie pod takim tytułem Chwalę bez ale. Moje rolki takie inspiracyjne możecie obejrzeć na stronie w w w kropka anna zdzieszyńska kropka p l. Jest to rolka zero zero osiem, właśnie pod tytułem Chwalę bez ale. Jest ona w zakładce Inspiracje na trudne sytuacje.
Tak przy okazji, a propos chwalenia, to jeszcze też nagrałam odcinek podcastu o chwaleniu. To był odcinek dwudziesty czwarty takiej serii Feedback, część szósta i tytuł Dziegieć w miodzie. Czyli taki mały detal, wrzucenie słowa ale, a ile może zmienić. Szczególnie w sytuacji pochwały. Słuchając różnego rodzaju prezentacji czy dłuższych wypowiedzi, na ile ludzie akcentują to, co jest dla nich kluczowe, to znaczy dla nich, co jest kluczowe, żeby adresaci usłyszeli. Jak akcentujemy pewne słowa, na co zwracamy uwagę. No i to są detale ważne. Ale też ja jako menedżer, na ile wymagam perfekcjonizmu, wielu szczegółów, czepiam się drobiazgów, a umykają mi rzeczy zasadnicze. Tutaj hołduję zasadzie, o której mówił Peter Drucker, że ważniejsze od robienia wszystkiego tak, jak trzeba, jest robienie tego, co trzeba. Czyli czy robię i wymagam tego, co trzeba? To są moim zdaniem zasadnicze pytania dotyczące zarządzania, żeby nie zagubić się w szczegółach, jednak o nich też nie zapominać. I pytania rozwojowe na dziś, do których Cię zapraszam. Jak siebie postrzegasz? Jesteś osobą bardziej na szczegół czy na ogół? Kiedy zabrakło Ci szczegółów, na przykład w jakiejś decyzji i jakie były tego konsekwencje? Na ile zagubiłaś się, zagubiłeś się w szczegółach i do czego Cię to doprowadziło? Co możesz zrobić, żeby dobrze korzystać ze szczegółów? Dzięki za dziś. Pozdrawiam serdecznie. Pa!